Leży w piłce w meczu przygoda
Może plecy?
W środku panowie brakuje!
Dawaj go! Nie kurwa!
Maciej!
Starego! Uważaj!
Michał!
Dawaj
Bez faulu!
Do końca!
Michał! Igor!
Kuba!
Dobra!
Igor, prawa ręka! Graj, graj, graj! Bez faulu! O kurwa!
Trzymaj, trzymaj!
Ładuj się, sam, sam! Czas, gała! Czas!
Brawo Maciej!
Spokojnie, Rudy. Dawaj, przykład jest! Patrz! Góry!
Mało nas atakuje, panowie!
Oj, Michał!
Blokuj, blokuj to!
Jeszcze Igor, krycie! Góra! Skacz! Igor, krycie! Góra! Skacz!
Mateusz!
Góra! Graj, kurwa! Graj, graj! Graj, kurwa! Rudy! Plecy! Brawo! Kurwa, nie!
Daleko!
Brawo! Ej!
Kurwa, na piłę!
Chodź, lewa ręka!
Chodź tył!
Patrz, Kuba!
Rośnie powoli.
Kuba! Igor lewa! Daj, Gosiowi!
Jest Michałek, linia, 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 zobacz, szybko!
Rozjebani jesteśmy! Michał, Michał! Igor do środka, Igor! Jeszcze, jeszcze! No kurwa, za nim! Daj! Próbuj!
Jest.
Daj!
Panowie, ale śpimy! Stoimy! Michałek, nie ma nas w środku w ogóle!
Widział!
Bez faulu! Zobacz!
Zalanem, zalanem szybciej, za późno!
Nie ma, nie ma, nie ma! Trzymaj tu, kurwa! Nie było!
Ja pierdolę, kurwa, jak wy
Kurwa, tam poukładaliście, ej! Michałek! No jak ty...
Dobra, nie ma!
Jeszcze po polu, jest!
Czekaj! Paulo!
Kurwa, Mario, nie możemy tak...
Igor Lewa! Igor Lewa!
Piła!
Góra!
Do niego, kurwa!
Nie!
Moja drużyna bym raczej zagrała dwie połowy równe. No na pewno widzieliśmy, że w końcówce zabrakło nam i zdrowia, i zmian. No, nie ukrywaliśmy tego i widać było, że się borykamy z tym problemem kadrowym od pewnego momentu. Chwała piłkarzom za to, że udało nam się dzisiaj tak dobrze wypaść na boisku, ciężkim boisku, bo myślę, że dla jednych, jak i dla drugich ta płyta dzisiaj była bardzo wymagająca. No ale dużo lepsze warunki niż te, które tutaj zastaliśmy 11 listopada. Śmialiśmy się na wjeździe, że boisko odgarnięte, także można grać zawody. Na pewno z przebiegu całego spotkania myślę, że ten remis jest sprawiedliwy, bo pierwsza połowa mieliśmy bardzo dużą przewagę, a Słupca miała trzy sytuacje stuprocentowe, z czego jedną wykorzystała. My mieliśmy tak naprawdę dwie stuprocentowe sytuacje, nie wykorzystaliśmy żadnej. W przerwie meczu uporządkowaliśmy sobie w głowach pewne rzeczy, omówiliśmy o tych błędach, które się pojawiały w pierwszej połowie i myślę, że ten początek nasz w drugiej połowie pokazał, że wyciągnęliśmy z tego wnioski. Zdobyliśmy dwie Bardzo ładne, po bardzo ładnych akcjach dwie bramki. No i myślę, że właśnie gdybym miał dzisiaj jeszcze z dwóch zmienników, zwłaszcza ta sytuacja z Szymonem Gałczyńskim, który utrzymywał nam tą piłkę z przodu i na nim dużo tej gry opieraliśmy w ataku. Myślę, że byśmy ten wynik dowieźli do końca. No zdecydowanie zabrakło nam troszeczkę zdrowia. Słupca wykorzystała praktycznie całą ławkę, jaką miała do dyspozycji. Trener zrobił zmiany. I myślę, że ten wynik na zakończenie tej długiej rundy, bo tak dawno nie przypominam sobie, kiedy by tak długo trwały te rozgrywki, mamy ten remis, myślę, że zasłużony dla jednej, jak i dla drugiej drużyny. Trzeba się z punktu cieszyć. Stare porzekadło piłkarskie mówi, jeżeli nie możesz wygrać meczu, to chociaż go zremisuj. I my się z tego punktu bardzo cieszymy. Mamy tych punktów 19. Nie udało nam się dzisiaj Słupcy wyprzedzić, bo mogliśmy dzisiaj ich tą Słupcę wyprzedzić, nie udało się, ale cieszymy się, budujemy się na wiosnę i będziemy oczekiwali rundy wiosennej.
Mecz z racji tego, że goniliśmy ten wynik, no to z tego remisu trzeba być zadowolonym, tym bardziej, że robiliśmy to w sposób taki trochę nieporadny. Ale gdybyśmy zagrali tak jak w końcówce pierwszej połowy, gdzie graliśmy piłką i umiejętnie rzeczywiście tworzyliśmy sobie sytuację, gdybyśmy mieli troszkę więcej szczęścia, bo dwa razy bramkarz wybijał, właściwie raz bramkarz, raz piłka sama odbija się po poprzeczki od linii. Gdybyśmy mieli troszkę więcej szczęścia, to myślę, że ten mecz powinniśmy spokojnie wygrać. Tak niestety musimy podzielić się punktami i no, patrząc na to z perspektywy tak czasu, chwili tej po meczu, no to te punkty są dla nas stracone.
Co się stało, że nasi zawodnicy z szatni nie wyszli przez te 10 minut drugiej połowy, no to zdecydowanie stanęli i właśnie to zadecydowało o stracie dwóch bramek.
Myślę, że to jest najważniejsze pytanie, bo no, można się dziwić różnym zachowaniom, tam jak 4 miesiące gramy praktycznie w piłkę, od początku lipca trenujemy i wiadomo, że niektórzy mogą być zmęczeni, ale to, że jest ostatni mecz i tej koncentracji nie powinno nam brakować. Tym bardziej, że do przerwy prowadzimy 1-0, zespół przeciwnika nie wykazuje chęci do tego, by podjąć walkę, a nagle po przerwie wychodzimy i wszyscy, cała jedenastka stoi i czeka na to, kiedy skończy się, kiedy zabrzmi końcowy gwizdek. Stracimy dwie bramki w prosty sposób, przeciwnicy wykorzystują to i później musimy walczyć do końca i tracić zdrowie po to, by doprowadzić do remisu.
Pierwsza runda jesienna za nami. Jak byś podsumował tą rundę właśnie w wykonaniu słupeckiego zespołu?
No, na razie to ciężko zebrać te słowa na to, żeby to podsumować. W każdym bądź razie no, te 21 punktów, które zebraliśmy, to jest chyba mało, bo stać nas było na wiele więcej i niektóre proste błędy w tych meczach, mi się wydaje, że no, gdzieś tam no, zadecydowały o tym, że tych punktów mamy nie 27, a 21 i ja myślę, że stać nas było na to, żeby zdobyć kilka punktów więcej i dzięki temu też tak troszkę bardziej optymistycznie patrzeć na wiosnę.